Witajcie, z tej strony Małgosia.
I Iwona?
Cieszymy się, że znów możemy z Wami porozmawiać. Bardzo lubimy nasze podcasty. Dziękujemy również za miłe słowa w odniesieniu do naszego ostatniego podcastu o akceptacji. Dziś będziemy rozmawiały o wybaczaniu. Na ten temat napisała tekst Agnieszka w naszej manufakturze. Tekst jest świetny, dotyka wielu ważnych kwestii. Zachęcamy do wysłuchania. Link macie poniżej w opisie, jak i na górze. A teraz przechodzimy do dyskusji na temat wybaczania. I ja może zacznę od zadania pytania Iwonie. Czy uważasz, że warto wybaczać?
Wybaczanie to dla mnie bardzo złożony proces. Odpowiadając na Twoje pytanie, uważam, że tak. Warto zawsze wybaczyć. Według mnie wybaczenie należy zacząć od decyzji, że chcę wybaczyć. Oczywiście to nie jest tak, że wystarczy powiedzieć wybaczam i w jakiś magiczny sposób następuje wybaczenie. To tak nie działa. Ale dopóki nie podejmiemy tej decyzji, że chcemy wybaczyć, że postanawiamy wybaczyć, nie możemy pójść dalej. Wybaczanie to nie jest to samo, co zapominanie, bo wybaczając komuś z automatu nie zapominamy tego, co się wydarzyło. Bo na przykład, jeżeli ktoś nas skrzywdził, skrzywdził kogoś dla nas bliskiego, ktoś zawiódł nasze zaufanie, potrzebujemy czasu, by nauczyć się żyć z tą krzywdą. Jeśli utraciliśmy zaufanie do kogoś, potrzebujemy czasu, by to zaufanie mogło zostać odbudowane. To nie dzieje się automatycznie, ale jest możliwe. Wybaczamy nie tylko dla kogoś, ale przede wszystkim dla siebie, bo dzięki wybaczaniu możemy stać się wolni. Trochę inaczej wygląda proces wybaczania w przypadku osób, których nie znamy, a inaczej w przypadku osób bliskich. Czasami jest tak, że ktoś żałuje, prosi o wybaczenie, ale czasami sprawcy naszego cierpienia nawet nie znamy lub ktoś nie chce naszego przebaczenia. Może już tej osoby, która nas skrzywdziła, nie ma, albo na przykład nie mamy z nią kontaktu. Jednak niezależnie od sytuacji uważam, chociaż czasami jest to bardzo, bardzo trudne, warto wybaczyć. Wtedy oczywiście, kiedy będziemy na to gotowi, bo mamy prawo wybaczyć w swoim czasie, bez pośpiechu, bez nacisku. Jeśli tylko jest to możliwe, proces wybaczania zacznijmy od rozmowy. Wyrzućmy z siebie te wszystkie emocje, które w nas są. Nie po to, by sprawić komuś ból, ale by samemu doznać oczyszczenia. Często jedna rozmowa nie wystarczy. Dajmy więc sobie tyle czasu, ile potrzebujemy. Ale wyrzućmy z siebie te wszystkie emocje, przepracujmy to, nie wracajmy do tego. Nie wypominajmy innym na każdym kroku tego, że nas skrzywdzili. Nie chodzi tu o to, by zapomnieć, ale by nieustannie nie rozpamiętywać tego, co się stało. Pamiętajmy też o tym, że jeżeli potrzebujemy pomocy specjalisty, nie bójmy się z takiej pomocy skorzystać. Małgosia, a czym wybaczanie jest dla Ciebie?
Ja uważam, że <clears throat> wybaczanie jest jednym z elementów człowieczeństwa. Nie jest to proste, ale tak jak podkreślamy w każdym z podcastów, że każdy ma prawo do pomyłki i błędu. Czasami zostajemy zranieni, a czasami my ranimy. Przyznać się do błędu przed samym sobą i poprosić o wybaczenie jest to dla mnie miarą prawdziwego charakteru. Jesteśmy tylko ludźmi i każdy z nas ma prawo do potknięć i upadków. Sztuką jest wstać, przyznać się do błędu i naprawić to, co złe. A na sam koniec przeprosić, ale szczerze przeprosić. Sztuką też jest umiejętność wybaczania innym, tak aby nie żywić urazy długie lata. Tak jak Agnieszka napisała w tekście, czasami nie potrafimy wybaczyć sobie sami właśnie latami i to nas od środka zatruwa.
To jest bardzo ważna kwestia, bo czasami tak bardzo skupiamy się na własnych krzywdach, że zapominamy lub też nie widzimy, że my również ranimy innych. Każdy popełnia błędy i to, że zostaliśmy skrzywdzeni, nie daje nam prawa do krzywdzenia innych. Zgadzam się z tym, co powiedziałaś, że przyznanie się do błędu i naprawienie go to przejaw dojrzałości człowieka. I też słusznie zauważyłaś, e, takie wzajemne urazy, brak wybaczenia, chęć odwetu mogą trwać w nieskończoność. E, mogą trwać latami lub nawet przechodzić e, z pokolenia na pokolenie, także już nawet nie wiadomo, skąd się to wzięło. A powoduje to tylko nienawiść i ból, a tak naprawdę skierowane jest y, przede wszystkim w nas samych, bo skutki braku przebaczenia odczuwamy przede wszystkim my sami.
Czasami właśnie najtrudniej jest wybaczyć sobie. Człowiek jak ma do siebie wiele pretensji, gubi sens. Agnieszka świetnie napisała to w swoim tekście, że e, żyjesz, ale nie wiesz po co. Nie wiesz dlaczego i dla kogo. Najpierw trzeba wybaczyć sobie swoje błędy, wsłuchać się w siebie, złapać ten balans i dać sobie to rozgrzeszenie. Jeśli mamy do siebie pretensje o to, co było kiedyś, to naprawmy to, o ile jest to oczywiście możliwe. Pamiętajmy, my sami kierujemy swoją rzeczywistością. Wyciągajmy wnioski ze swoich błędnych decyzji. Dokonujmy zmian. Starajmy się też rozumieć swoje doświadczenie. Pretensje, które trawimy sami do siebie przez lata, sprawiają, że gorzkniejemy, stajemy się smutni i tak bardzo no, zamknięci w sobie. Zapętlamy się i zaczynamy obwiniać już nie tylko siebie, a wszystkich dookoła o swój los. A to nie tak. Ja zawsze mówię, naprawianie świata zacznijmy od siebie. Wybaczając sobie, wracasz na start i zaczynasz od początku. Ważne, żeby to w porę zrozumieć i nie przegapić życia na swoich wewnętrznych urazach do siebie i innych.
Bardzo dobrze powiedziałaś. Czasami najtrudniej jest przebaczyć sobie, ale żyjąc czasami przez lata w nienawiści do samego siebie, ciągle wracając do popełnionych błędów, nie jesteśmy w stanie żyć pełnią życia. Wybaczanie sobie jest bardzo ważne, niezależnie od tego, jak dużo błędów popełniliśmy, jak dużo zła wyrządziliśmy. Oczywiście zgadzam się też z tym, że czasami samo wybaczenie to jest za mało, że jeżeli to jest tylko możliwe, powinniśmy naprawić to, co złego zrobiliśmy. Jeśli nie w sposób bezpośredni, bo czasami jest zwyczajnie niemożliwe, bo niektóre czyny czy też podjęte decyzje są nieodwracalne, to możemy to zrobić w jakiś inny sposób. I to, co powiedziałam w poprzednim podcaście o akceptacji, pamiętajmy, że zło możemy naprawić tylko dobrem. Przeszłości nie możemy zmienić, ale mamy wpływ na przyszłość. Tak jak napisała Agnieszka, przebaczanie sobie to tak jakby zrzucenie z siebie plecaka pełen, pełnego ciężkich kamieni. Bez tego ciężaru żyje się o wiele lżej.
Dokładnie tak. Agnieszka też napisała, że wybaczanie to droga ku wolności i wybaczanie przynosi ulgę nam, ale też innym. Wybaczanie jest procesem, który potrzebuje czasu, o czym wcześniej już powiedziałaś. Aby wybaczyć sobie lub komuś innemu, należy zrozumieć swoje doświadczenia. To jest ważne, a nawet bardzo ważne. Trzeba patrzeć na problem nie tylko ze swojej perspektywy. To jest trudne, ja to wiem. Zrobić sobie mały rachunek sumienia i zrozumienie przyjdzie samo. Wierzcie mi, tak jest po prostu. A zrozumienie jest pierwszym i ogromnym krokiem ku temu, by wybaczyć. Gdy patrzymy na problem szerzej, nie tylko z perspektywy własnego ja, zaczynamy rozumieć postępowanie innych i to, jak oni mogli poczuć się w danej sytuacji. I też zaczynamy rozumieć ich drogę postępowania.
Dokładnie tak. Czasami jest tak, że osoba, która nas skrzywdziła, sama również cierpi. Oczywiście nie jest tak, że to usprawiedliwia czyjeś działanie, ale często zmienia naszą perspektywę i to, jak powiedziałaś, prowadzi do zrozumienia, a tym samym daje szansę na wybaczenie.
Wiem, że sam proces wybaczania nie jest prosty, jednak pamiętajcie, życie mamy jedno, nasz czas jest ograniczony. Po co tracić czas na takie rzeczy? Skupmy się na tym, co dobre, bądźmy szczęśliwi i wybaczajmy sobie i innym. Dziękujemy za dzisiejszy podcast. Zapraszamy jak zawsze do dyskusji na powyższy temat tutaj na YouTubie oraz na naszym Facebooku. Zapraszamy też na nasz profil na Instagramie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie.
W następnym podcaście będziemy rozmawiać na temat cierpienia. Zapraszamy za tydzień.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.